Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i słuchajcie, mam dzisiaj bardzo nietypowy pomysł, ponieważ chciałbym sprankować Elvisoo, że jestem nauczycielem w szkole tutaj, bo jak pewnie wiecie, w Milionowicach mamy tutaj szkołę, no i tak, jeżeli bym tylko mi się udało tam jakoś Maćka przekonać, nie wiem czy w ogóle mi się uda, ale mam taką szczerą nadzieję, żeby to się udało, to serio, mógłbym w śmieszny sposób nabrać Elvisa, powsadzać go jakoś do kozy, czy tam, no, ogółem różne śmieszne rzeczy porobić. Jest właśnie teraz ranek i y, jeszcze nie ma zajęć w tej szkole, więc myślę, że Maciek może już tam być i jakoś mógłbym się od razu z nim zgadać, zanim Elvis w ogóle przyjdzie. Czy w ogóle taka opcja była, by, była wchodziła jakoś w grę tutaj. Y, tego w sumie sam jeszcze nie wiem, więc y, my tam zaraz polecimy, ale, ale jeszcze zanim to, to przypomnę wam, żebyście koniecznie w tym momencie zasubskrybowali ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Na pewno byłoby mi mega miło, gdybyście zasubskrybowali, najlepiej tak z dzwoneczkiem. No i pamiętajcie do tego, że mam swojego Instagrama, link oczywiście znajduje się w opisie tego filmiku, a ja teraz lecę już do szkoły. Tam chyba jest Maciek, z tego co mi się wydaje, bo jakiś nick biega, wątpię, żeby to był Elvis już tak rano. No i dobra, wbijamy tutaj. Yy, o kurde, tu jest już Elvis, ale on jest w sali, więc możemy jakoś sobie przejść. Yy, o, ej, Macioch, Macioch.
Witajcie uczniowie. Przemawia do was wasz ojciec dyrektor.
Yy, okej.
E, A, Agentix, witam cię.
Macioch, Macioch, yy, witaj, witaj.
Co ty tak wcześnie tutaj robisz?
Ej, mam do ciebie takie pytanie, taki, może nawet trochę deal.
Co wcześnie robisz? No, gadaj.
Poczekaj, yy, ten gałgan Elvis tego nie może słyszeć, co nie? Że lepiej, żeby on...
No to stary, to chodź tu do kanciapy, chodź tu.
Okej, dobra, dobra. No to słuchaj, ja ogółem chcę pobyć na jeden dzień nauczycielem, żeby go powkurzać.
Co? No chyba cię coś pomyliło ci się.
Ale dlaczego? Dlaczego mi się coś pomyliło?
No nie, no chyba cię coś boli. Wiesz co, wracaj do klasy, zaraz i tak robimy test, to się wykażesz.
No nie, nie, poczekaj, poczekaj.
Wykażesz się wiedzą.
No ej, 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 ale serio, to naprawdę, to co, co ci szkodzi, żebym był?
No nie wiem, na przykład to mi szkodzi, że jesteś bachorem, a ja jestem tutaj e, ojcem dyrektorem.
Ej, dobra. Dobra, poczekaj, a może, a może teraz inaczej, poczekaj, poczekaj.
Nie będziesz uczył w mojej pięknej szkole.
A może teraz inaczej pogadamy, co?
O, <laughs> no słuchaj, powiem ci tak. Powiem ci tak, że no ty umiesz, umiesz w negocjacje, ale nie za dobrze umiesz, bo tak siedem sztabek.
Hmm, dobrze, dobrze.
No można było się bardziej postarać. No już lepiej. Dobra, to teraz zaczynamy negocjacje. Dopiero teraz zaczynamy negocjacje.
Mhm, okej.
Czego ty chcesz ode mnie?
Chcę na jeden dzień być nauczycielem, ale po to, żeby móc y, się po prostu potrolować jakoś Elvisa, żeby go powkurzać.
Ale po co ci to jest?
Mam taką chęć.
No ale to nie możesz go potrolować w jakiś inny sposób.
Ale to nie, to, to nie będzie aż tak śmieszne.
Dobra, to, to po co ci jest moja jakby to wiesz, pozwolenie i tak dalej.
No bo jeżeli ja bym oficjalnie niby jako ten nauczyciel tutaj przyszedł, ty byś mnie przedstawił, że jestem nowym nauczycielem.
Aha, i wtedy on by musiał się ciebie rzeczywiście słuchać, to jest dobre, to jest dobre, ale no nie, powiem ci, że wie, wiesz, to by...
Hmm, no.
Uuu, to by bardzo, bardzo źle świadczyło o mojej placówce, która jednak no, jest z górnej półki, tak?
Ja, ja wiem, to jest placówka z bardzo, d-, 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 z bardzo górnej półki.
Jeżeli chodzi o placówki oświaty. Tak, renomowana, renomowana szkoła, yy, także powiem ci, no dwadzieścia dwie sztabki. No stary, no dwadzieścia dwie sztabki to...
Dobrze. Więcej już nie mam.
O, to cię, to możesz być woźnym.
Ju-, więcej już od tego nie mam.
Co? Dobra, masz pół dnia w takim razie, tyle ci.
Okej, dobra.
Masz pół dnia, ale jakby co? To się nie znamy. Ja cię, to, ja cię tylko przedstawię i ja nie mam z tym nic wspólnego.
Okej, jasne. Mhm. Jasne, dobra, to ja wyjdę ze szkoły. On chyba mnie nie widział, że wchodzę.
Dobra.
Y, to pr-, pr-, powiedz...
Dobra, a to słuchaj, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Okej.
Ja zacznę lekcję, powiem, yy, powiem, że zaraz przyjdzie nowy nauczyciel. No nie? I wtedy ty wbijasz.
Okej, dobra. Mogę sobie to poobserwować jakoś?
<laughs> Jasne, no obserwuj sobie.
Dobra, dobra.
Dobrze, dobrze, drogie dzieci, jesteśmy...
<laughs>
Co się dzieje tutaj?
O! O!
Co tu się dzieje?
To nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie
Co ty napisałeś tutaj?
E, co, co tam się dzieje?
byłem ja, przepraszam.
A kto to napi- kto napisał kupa na tablicy?
Agentix.
Co? Co on robi?
Agentix napisał, a gdzie w ogóle jest Agentix?
Tak.
Powiedz mi, już jest po dzwonku, nie ma go.
E, właśnie wyszedł ze szkoły pewnie.
Jak to wyszedł ze szkoły właśnie?
No był na początku tutaj właśnie ze mną i sobie pił herbatkę, ale jakoś parę minut temu uciekł, wiesz?
Dobrze, dobrze, nie chcę, nie chcę mi się ciebie słuchać, powiem, powiem ci tak, zaczynamy lekcję, nie ma czasu do stracenia, ale za chwileczkę dołączy do nas ktoś nowy.
<laughs> Co tam się dzieje? O, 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 o.
Nowy nauczyciel, który będzie cię uczył, wiesz co, tak naprawdę przyjdzie, on na zastępstwo tylko przychodzi, tylko na zastępstwo, ale dzisiaj <laughs> cały dzień z nim będziesz miał, bo ja, wiesz
Kto? O nie. Jeszcze więcej potworów, o nie.
Oj tak.
co, głowa mnie boli, ja muszę iść do domu, jeszcze kostka też mnie boli, także, o, widzisz.
Ja... O nie, mnie też boli głowa, Maciek, zobacz, mnie też boli bardzo głowa.
Okej, dobra.
A masz zwolnienie lekarskie?
Nie, nie,
Co
No, czyli
nie.
oni tam robią?
zostajesz.
Okej.
Także, także, także mam nadzieję, że zaraz do nas dołączy nowy właśnie nauczyciel, nowy członek kadry, a tymczasem
Witam, jestem y, profesor Agentix.
O, siema, agent.
idealnie w punkt.
To?
Witamy, witamy
Witam, panie...
To?
nauczyciela nowego serdecznie. Tutaj dzień
Witam, witam.
Co się tu w ogóle dzieje?
dobry, dzień dobry.
Ej, naprawdę?
O, tutaj mogę usiąść, prawda?
Drogi Elvisoo,
O.
Kim on jest? Ej, stary, to jest Agentix, no.
to jest, to jest, to jest doktor, doktor Agentix.
No i spokój. Doktor Agentix to może krótko
On
Tak, to i
jego rodziny.
dzisiaj przychodzi...
jestem doktor, będę uczył ciebie biologii i wszystkich innych przedmiotów.
Tutaj, proszę,
Jestem
Nie, ty
trzymaj, to ci się na, z pewno...
ogólnie utalentowany.
potworze! Ty potworze, nie!
To ci się z pewnością przyda.
Mhm.
Yy, gdzie, gdzie, gdzie on jest? Yy, także dzieciaczku Elvisoo, jesteś w bardzo dobrych rękach. Jestem pewien, że nauczy cię wielu wspaniałych rzeczy, a my się widzimy jutro.
Ratuj mnie.
Do widzenia.
Dobra. To,
Nie opuśćcie teraz tak, no, no, no będzie bez
Powodzenia,
to do widzenia.
żartów, nie.
przyjacielu. Do widzenia.
Mm, Witaj. Ej, ej, gdzie uciekasz?
Ej!
Gdzie uciekasz?
Dobra, spokojnie, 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 jestem Elvis, elo byku.
No, a ja jestem profesor Agentix, masz się mnie słuchać. Siadaj.
Ej, agent, o co to chodzi?
Siadaj. Siadaj do ławki.
Agent, o co to chodzi, pytam się.
Pała.
O co to chodzi? Ej, za co? Za co?
Zapyskowanie.
Ale o co to chodzi? Powiedz, o co chodzi w tej szkole, serio.
Pała.
Za co druga?
Zapyskowanie.
Jakie pyskowanie?
Nie, nie słyszysz siebie?
No nie.
Nie słyszysz siebie?
Nie.
No, to, no właśnie, to najprawdopodobniej potrzebujesz laryngologa, ale e, teraz za karę masz tutaj e, książeczkę i piszesz kartkóweczkę.
Z, no jaką nim kartkóweczkę? No nie, nie ma takiej w ogóle opcji.
Od razu, od razu, od razu masz.
Nie ma takiej opcji. No, agent, o co ci chodzi, agent? O co, o co ci chodzi? Gadaj.
O co mi chodzi? Ja jestem profesorem teraz, masz.
To mnie bijesz, to mnie bijesz.
Masz, masz pisać kartkówkę.
To jest po prostu jakiś żart. Co jest? <laughs> Czemu tu jest dyrektor?
Możesz...
Halo! Co się dzieje w tym momencie? Serio?
Teraz ma, mi powiedz, powiedz mi, z jakiego przedmiotu byś chciał kartkóweczkę napisać?
Pomocy!
Da, dam ci możliwość wyboru.
Nie wiem, historia
Okej, okej. Dobrze, to zacznijmy. Eee, okej, dobra, nie, tu nic nie było. Eee, <laughs> to powiedz mi, Elvis, w jakim roku zostały założone Milionowice?
w tysiąc dziewięćset piętnastym.
Źle. Źle.
A w którym?
No, a w którym roku? No pomyśl chwilę.
No, no dziewiętnastym.
No. No, a to... to
tysiąc osiemset dziewiętnastym.
nie, no, nie no, chcesz jedynkę kolejną?
Nie! dwa tysiące dziewiętnasty, tak, to był dwa tysiące dziewiętnasty, dokładnie, pamiętam to.
Ale pierwsza odpowiedź się liczyła.
Nie!
Pała.
Pomyliłem się o ponad czas.
<laughs> Dobrze.
Witam, witam.
Macie pomocy, on
Witam. Ten
Jak się, jak się
oszalał!
uczeń jest bardzo niegrzeczny.
uczeń... A jak się uczeń sprawuje właśnie? To jest kwiat polskiej młodzieży.
Właśnie. No.
Do mojej placówki wchodzą same wybitne jednostki.
Panie Maciochu, w, któ- w którym roku została założona, zostały założone Milionowice?
dwa tysiące dziewiętnasty rok.
No, a on powiedział tysiąc dziewięćset osiemnastym, no.
Czy mogę pożyczyć y, pałę?
Powiedziałem tysiąc dziewięćset piętnasty.
Czy mogę tą, ten kijek pożyczyć?
Jasne, jasne.
Nie! Nie! Nie, pomocy, nie!
Także drogi Elvisoo, co ci mogę powiedzieć?
Co tu się dzieje?
W naszej szkole w regulaminie wpisane jest, żeby się uczyć.
Przepraszam! Przepraszam!
Okej, idziemy, idziemy.
Jak się nie uczysz, to łamiesz regulamin.
Przepraszam!
Jak łamiesz regulamin,
Przepraszam! Ała!
Nie!
Ała!
jak
Ała!
Co to za akt wandalizmu?
łamiesz regulamin, to dostajesz karę.
Pomocy, nie bijcie mnie!
Proste.
Nie chcę iść do kozy!
Idziesz do kozy, raz, do kozy.
Nie chcę iść do kozy, nie! Nie, ja nie pójdę do kozy, nie pójdę do kozy, nie!
Do kozy.
Przestańcie mnie bić!
Okej, te, teraz pójdziesz, czy jeszcze raz chcesz dostać?
Pójdę, pójdę, ale nie bijcie!
Elvisoo, tylko tak się nauczysz.
Ale już nie bijcie! Ale już nie bijcie!
Tylko tak się nauczysz.
Nie!
Okej, no już idzie. Już idziesz?
Tak, już idę.
Nie chowaj się, bo jeszcze raz z miecza dostaniesz.
Już idę.
I zobacz, dzięki temu, zobacz, ale te metody naszego nauczania są fantastyczne.
Nie bij mnie! Przestań mnie bić!
Teraz do końca życia, do końca życia będziesz pamiętał, że dwa tysiące dziewiętnasty rok to jest założenie Milionowic.
One są skuteczne, teraz to widzę. O, e, jakiś kilof, coś, czy...
Nie mam kilofa niestety, nie dostaniemy się tam do niego, wiesz?
Ojej, no to... No musimy to przekopać teraz tak, ale dobra, zaraz tam do niego wbijemy.
Chyba.
No i pokażemy mu.
Nie ucieknie, nie ucieknie przed nami, przed, y, kara go na pewno spotka.
Ej, ale jakie to jest świetne być tym nauczycielem, naprawdę. Świe- świetna zabawa.
No stary, ja, no ja, ja wiem, ja wiem, aczkolwiek pamiętaj, że tylko na pół dnia tutaj masz tą fuchę.
Hmm. Dobra, idę już tam do niego. No i co? Nadal chcecie się uciekać? Nie, nie gadaj, że on się zn...
No co ty odwalasz, gościu, no?
No nie bijcie mnie już, przestańcie mnie bić, przepraszam!
Znowu się zabudował. Oddawaj ten kilof!
Ja będę grzeczny, nie dajcie mojego kilofu, to jest mój kilof, mój kilof.
Oddawaj ten kilof. Nie, ale ciągle uciekasz. Ciągle coś stawiasz.
Nie uciekam, już wcale nie uciekam, nie uciekam. Przepraszam bardzo, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
No. Teraz, teraz sobie posiedzisz tutaj trochę, co?
Tu jest w ogóle okno wybite.
No t- t- tak jakoś wyszło, no. Y, Co na to poradzisz?
E, Ja cię będę pilnował, nie będziesz stąd
Nie bij! Nie bij mnie, ale nie bij mnie!
Okej.
uciekał.
Nie bij mnie.
Pyk.
O, od razu lepiej.
Nie będę cię bił, jeżeli będziesz się słuchał i uczył. Ty czego nie rozumiesz?
Ale ja się uczę, tylko mi nie wychodzi.
Ale ty, ty, no co z tego, że ci nie wychodzi? Masz umieć po prostu. To jest twój
Ale...
Ale kto ma umieć?
obowiązek.
No ktoś się musi tego nauczyć.
Ale no to dobrze, to powiedz mi, z jakich materiałów robi się beton?
Ale nie wcale nieprawda.
No, z Francji.
Jak to z Francji?
Ja, jak to z Francji? Powiedz, jak...
Jak to z Francji?
Nie.
Nie rozumiem cię, przecież ty jesteś głupszy niż myślałem, no.
<laughs> Nie no, panowie, spokojnie, dogadamy się jakoś spokojnie, dogadamy się, serio.
Mhm.
Jak się ty chcesz dogadać? Co ty masz dla nas y, ciekawego?
No zaraz zadzwonię do Francji i wam ten beton sprowadzę, no panowie, spokojnie.
Aha.
Wiesz co, Agentix, ja tutaj jestem, y, mówiłem, jestem na zwolnieniu, także się męcz z nim, ja z nim nie wytrzymam dłużej.
Dobrze, dobrze. Mm. A mogę magiczną pałkę?
E, jasne, trzymaj.
Będzie dużo przyjemniej wtedy, dobra. No. <laughs> Idę z nim pogadać, zobaczę, co w sumie Elvis teraz powie, bo on musi mieć naprawdę niezłe zdziwienie, że e, ja serio jestem jakimś nauczycielem teraz. On pewnie nie ogarnia, o co w ogóle chodzi od samego początku tego dnia, ale to musi być mega zabawne. Okej, Elvis. Elvis.
Agent, o co tu w ogóle chodzi? Gdyby... Mów, o co tu chodzi, mów w tym momencie, o co tu chodzi.
Jak się zwracasz do profesora?
Mów, o co tu chodzi! Kim ty jesteś, agent? Co się z tym w ogóle stało? Jeszcze uda się!
Ej, stop, stop.
Tak! Teraz! Teraz!
Stop, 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 stop.
Uda mi się, uda się!
Nie, naprawdę chcesz zginąć?
Co?
No to nie jest najprzyjemniejsze. Elvis.
Przestań mnie gonić! Agentix, odbiło ci, szaleńcu!
Stop.
Szaleniec, szaleniec!
Stop. Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Nie ruszam się.
No i jak się czujesz z, z tym, że mam nową pracę? Co?
Jak osoba, która właśnie, której najlepszy kumpel został potworem, okej? Potworem.
<laughs> O ja cię, ale, ale...
Agentix, jesteś nauczycielem!
No i co z tego? A ty teraz co? Nie ma wychodzenia z, z kozy. Posiedzisz sobie tutaj trochę.
I co to jest? Co jest w tej skrzynce pod spodem?
Co ty, co ty chcesz?
Zobacz, to jest skrzynka.
Nie ma żadnej skrzynki, nie próbuj mnie oszukać. Zost...
Wylamusie najgorsze, ty gałganie!
<laughs> Ale to jest zabawne.
Ty gałganie, to nie jest śmieszne.
On... Dobra, może, może chcesz teraz trochę poćwiczyć na W F-ie? Trochę odpocząłeś teraz?
Jest.
Chcesz poćwiczyć na W F-ie? Stop, stop.
Nie.
Pytam się, chcesz poćwiczyć?
Nie chcę. Panie Maciochu pomocy, Macioch pomocy!
O, witam, witam. Spokojnie, spokojnie.
Zabierzcie go ode mnie, już wolę Maciocha!
Agentix, wycofaj się,
Już wolę
Dobrze, dobrze.
wycofaj się.
Maciocha!
Nakazuję ci się wycofać. Panie Elvisoo, co się tam działo? Co się tam działo? Czy on cię skrzywdził?
On jest potworem! On jest
Co tam się dzieje?
Skrzywdził?
straszny! Jezus, wróć Macioch, proszę cię, wróć, nawet ty wróć!
Bo, tak?
Aż, aż tak źle jest, aż tak źle, wróć, błagam cię!
Czyli ja... Je... Czyli nie, nie byłem aż tak zły.
Tylko weź go ode mnie!
O ja cię, co jest?
Tylko weź go ode mnie, proszę!
Co jest?
Ale dobrze, a obiecujesz, że weźmiesz się do nauki?
Obiecuję, będę grzeczny, będę się uczył, ale bierz tego potwora ode mnie, naprawdę!
Dobrze, ja z nim porozmawiam, ale zostań tutaj, dobrze?
Dziękuję, dobrze.
Zostań tutaj. Masz, masz klocki Lego, pobaw się klockami.
Dziękuję.
<laughs>
Agentix, poproszę ciebie na słówko do mojej kanciapy.
Dobrze, dobrze.
Natychmiast.
<laughs> To jest naj...
Co tam się działo?
<laughs> To jest najlepsza rzecz chyba, jaką robiłem w życiu teraz.
Co tam się działo, się pytam.
<laughs> On jak próbował uciec z, z tej kozy, ciągle go tym patykiem uderzałem i nie miał szans podejść do drzwi, tak stał w miejscu.
Słuchaj, ty musisz uważać z tym, stary. Je- Jeżeli, słuchaj, w ogóle ta przemoc w tej szkole, ona jest totalnie nielegalna i wystarczyłoby, że on by to zgłosił, nie wiem, komukolwiek, Abrze, Bobo, nawet kurczę by to powiedział jakiemuś kurczakowi na ulicy i zamykają cały obiekt.
Co?
Ty musisz z tym naprawdę uważać.
O kurde.
To wiesz, z wyczuciem trzeba, bo wiadomo, że za jeden czy drugi strzał z kija, on, on wiesz, on, on myśli, że to jest okej, ale jeżeli przegniesz pałę, no to wtedy będzie przypał.
Hmm. Ej, kurde, nie myślałem o tym w ten sposób.
Musisz uważać. No.
Ale dobra, już się powoli robi ciemno, więc ten dzień dobiega końca. Trzeba jakoś to będzie zakończyć, tylko do końca nie wiem jak. Nie chcę, żeby on, chcę, żeby on myślał do następnego dnia, że jestem tym nauczycielem, a żeby jutro się zdziwił.
No dobrze, to wiesz co, to, to zróbmy tak, że powiedz, powiedz mu tak, że teraz gadaliśmy yy, i że dzień próbny wypadł bardzo dobrze, dlatego będziesz przez najbliższy tydzień na okresie takim dłuższym, okresie próbnym i, i do zobaczenia jutro.
<laughs> Dobra, dobra, to idę już do niego.
Tak mu powiedz, tak mu powiedz.
Tylko gdzie on jest? Ej, on jest tutaj.
On chyba w sali cały czas siedzi.
Panie Elvisoo, proszę podejść. Okej, to może on przyjdzie tutaj.
Znowu on, znowu on, tylko nie to.
Okej, dobra. Proszę do sali, do sali. Ostatnia lekcja. No, godzina wychowawcza teraz, proszę.
Eee, tak jest, siadam.
Proszę usiąść.
Tak jest, będę grzeczny.
Te, dobrze, to teraz mam taką bardzo, bardzo dobrą informację.
Ale pan nie jest moim wychowawcą. Pan nie jest moim wychowawcą.
Cicho proszę, cisza. Yy, ja teraz chciałem tylko powiedzieć tak. Zostałem przyjęty na okres próbny, na dłuższy okres próbny. Będę twoim nauczycielem przez co najmniej tydzień, twoim wychowawczym nauczycielem od wszystkiego będę dosłownie. Od W F-u. No i... <laughs> On wyszedł z serwera, wy to czaicie? Patrzcie, go tu nie ma. <laughs> O kurde. <laughs> Jak się z tym czujesz?
Pomocy, pomocy, zabierzcie tego potwora!
Ej, on ucieka, on ucieka.
Zabierzcie go ode mnie! Nie tylko nie on, wszystko tylko nie on, przepraszam!
<laughs> To jest... Dobra, nie, to jest świetne.
Przepraszam.
Dobra, niech on jakoś sobie zwiewa. Ja tu jeszcze poczekam chwilę na Maćka, oddam mu rzeczy i idę. To był chyba jeden z lepszych pranków, jakie w ogóle tutaj w Milionowicach zrobiłem. Od jakiegoś naprawdę mocno dłuższego czasu. Okej, gdzie jest Maciek? O, Maciek.
Ty, agent, co się odwaliło? Czemu on uciekł przez okno?
<laughs> On, on się tak, on się tak przeraził tą informacją, że ja zostanę teraz nauczycielem na tydzień.
Stary, no miałeś... No nie, no miałeś... Ale słuchaj, trzeba uważać, bo jeżeli, jeżeli rzeczywiście to, to wszystko ma trwać, jeżeli ta szkoła ma nie zostać zamknięta, to naprawdę mówię ci, że trzeba z wyczuciem.
Hmm.
Wiesz, o co chodzi? A jeżeli on ucieka przez okno, to znaczy, że naprawdę mu jakiś hardcore zrobiłeś.
<laughs> I to konkretny. Dobra, ja już oddaję tutaj rzeczy. Yy, no i ta, do widzenia.
Czyli co, ja za tydzień wracam do szkoły, a teraz ty przejmujesz taką jakby rolę dyrektora.
A, a dobra, dobra, jasne.
O, no i pięknie, czyli co, ja mam płatny urlop.
No, dobra.
<laughs> Dobra, no to narka.
Dobra, słuchajcie, to, to było prześwietne, musicie chyba to sami przyznać. Elvis aż ze strachu po prostu zwiał tutaj, <laughs> no i X D, nie, takiej sytuacji chyba jeszcze nigdy nie było. Więc tak, w tym momencie koniecznie pamiętajcie o tym, żeby ten kanał subskrybować, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo tutaj codziennie macie takie filmiki jak ten, codziennie możecie sobie taki filmik obejrzeć. No i tak, pamiętajcie też o tym, że mam swojego Instagrama, do którego link oczywiście znajduje się w opisie tego filmiku, możecie tam wpaść, tam jakieś zdjęcia, stories często wlatują, więc myślę, że warto obserwować. Jak mówiłem, link w opisie albo po prostu Agentix przez dwa iks wpisujecie sobie na Instagramie. No i cóż, ja myślę, że ten prank tutaj był naprawdę bardzo udany i serio, chyba jeszcze fajnie byłoby może to kiedyś powtórzyć, czy cokolwiek innego takiego zrobić, więc tak, ja w tym momencie się z wami żegnam, to byłoby na tyle, ja byłem Agentix, cześć!